Ze mną Jakub Karolak. Tak rozmawiałam przed chwilą z Adamem Hrycaniukiem, rozmawiałam też z trenerami o tym, że drużyny, które na pewno bardzo lubują się w ataku, no ale to wszystko gdzieś tam rozkręciło się chyba dopiero w drugiej połowie tego spotkania. Te twoje rzuty gdzieś tam z trudnych pozycji, dosyć widowiskowe zaczęły wpadać. Faktycznie poczuliście krew dopiero w tej drugiej kwarcie, a ta pierwsza jeszcze była taka no mocno ospała? W drugiej połowie oczywiście, nie drugiej kwarcie.
Myślę, że tak, ale musimy zwrócić uwagę na to, że pierwszy raz w tym sezonie coś pobroniliśmy. Straciliśmy 72 punkty, także myślę, że ta obrona nas napędzała. W drugiej połowie wyszliśmy bardzo naładowanie, obroniliśmy kilka akcji z rzędu i to przyniosło nam łatwe punkty w ataku.
Śląsk King teraz to są te najbliższe drużyny, które są przed wami. Trener Kamiński mówił przed tym spotkaniem, że ten mecz może być bardzo ważny, jeśli chodzi o psychikę, o taką ważną wygraną, jeśli chodzi o tę motywację. Czy faktycznie tak jest, że trochę to ci się nie zeszło?
No tak, zaczęliśmy sezon dosyć słabo, że tak powiem. Przegraliśmy 3 mecze, 2 u siebie, także to zwycięstwo może dać nam przysłowiowego kopa. Teraz jedziemy na 2 trudne mecze na wyjeździe i wierzę w to, że grając tak jak dzisiaj, szczególnie w obronie, będziemy w stanie się postawić i wygrać te mecze.
Bardzo dziękuję i oddaję głos naszym komentatorom.
Dziękujemy.